Siema, w tym filmie pokażę, jak zrobić prostą imitację mrówki. Taką. Potrzebna nam będzie pianka dwa milimetry, to jest najzwyklejsza czarna pianka. I, i haczyki w rozmiarze osiem. Bierzemy haczyk i z pianki wycinamy taki paseczek. Przekuwamy mniej więcej tyle od końca naszej pianki i wkładamy haczyk w imadło. O. Ja używam nici brązowej w rozmiarze nie pamiętam jakim i zaczynamy nawijać. Nawijamy, owijamy trzonek i nadmiar obcinamy. Teraz przywią- przywiązujemy naszą piankę od dołu. Tu nie musi być równo, ale wiążemy mocno, żeby po prostu wyszło nam takie o, płaskie przymocowane. I teraz zaginamy naszą piankę. Można ją jeszcze bardziej tutaj przywiązać i żeby i tak, tak mierzymy, przykładamy, czy dobrze to wygląda. Co to porównam z tym. Jest dobrze i jeszcze trochę. Jeszcze. I wiążemy naszą piankę. Tutaj przykładamy też to i obowiązujemy tak, że powstało nam takie o, taka przestrzeń. Bo będziemy zaraz wiązali piórko. Przykładamy z przodu i tworzymy główkę naszej mrówki. Na nadmiar pianki można obciąć, ale nie za dużo, żeby nic nie spadła. I można tu jeszcze ten, tu, to co zostało wystające, przywiązać. I wracamy nicią tutaj. I teraz potrzebujemy jakiegoś czarnego albo szarego piórka. Ja tu wezmę bardziej czarne jakieś. Jakieś bardziej czarne. O, takie na przykład czarne, fajne. Teraz wycinamy z niego kawałek, odcinamy kawałek, żeby powstało skrzydełko. Można, najlepiej, można uciąć czubek, ale naj, najlepiej jest po prostu uciąć czubek. O, to mi gdzieś spadł.
I przykładamy i wiążemy po prostu. I jeszcze wiążemy tutaj od tyłu, ale tak, żeby nie ścisnąć tyłu naszej mrówki. Jakoś tak trzeba to zrobić. Może za bardzo trochę chyba. O, i powstaje nam takie coś. To jest bardzo szybkie, więc można zrobić takich kilka. I teraz wiążemy. Ale nie, bo się szybko to robi. No, wiążemy. Raz. I ja Wam polecam wiązać na dwa razy. Ja tu tak dociskam. Dwa, dwa węzły, bo po prostu jest większa, bo jest po prostu pewność, że nam to nie spadnie. Oj, prawie się naprawi. I dociskam. Obcinamy po przywiązaniu i bierzemy szelak albo taki lakier. Ja używam szelaku. Bardziej lubię po prostu używać. To jest taki szelak w kolorze jasnym. O, takiej jakiejś firmy, nie wiem co to jest. I tutaj niestety na zakrętce nie ma y, takiego żadnego pędzelka czy igiełki, więc ja po prostu biorę biurowy spinacz i go tak zaginam. O. I teraz można tutaj moczymy i lakierujemy. Tylko tak, żeby nie zakier-, tylko żeby tak nie, żeby nie zalakierować piórek. Bo po prostu później będą takie sztywne, brzydkie. I, i można też lakierować tutaj przód, ale mniejszą ilością. I na koniec trzeba jakby, o, jak się zakleiła dziurka, trzeba yy, po prostu trzeba, trzeba jakimś drucikiem, czy czymś takim, czy nawet haczykiem można. No po prostu tutaj. Tak. No to się niestety to piórko jakoś tak dziwnie, nie wiem, coś w sobie stało. No i to jest koniec, bardzo prosta i szybka imitacja mrówki. I to jest koniec.